Dobra, lecimy sobie dalej. Przygody Ogra w Warszawie. Klimacik fajny. Ja bym tu wolał sobie robić fotę niż w tym pokoju chyba. Ty w krótkich idziesz? Przecież to trzeba wyjść z hotelu. Dawaj. Spierdalamy, bo ja nie zapłaciłem.
Nie gadaj głupot.
Challenge, no.
Nie zapłać challenge? Zapłaciłem.
Nie. Przesada, to już jest takie trochę nawet dymanie klientów, wiesz?
No. Dlatego mówię, nie ma opcji. A, tam zaparkowałeś.
No. To już jest nawet takie dymanie klientów wręcz bym powiedział.
Nie, ja nie lubię czegoś takiego.
No.
Więc wolę sobie zamówić pizzę.
Wiesz, jakby... Żeby to jeszcze było centrum miasta. Wiesz, o co chodzi?
No.
Żeby to jeszcze było takie bardziej jakby...
Ale tak się chyba robi często, co? W hotelach mi się wydaje.
Nie wiem.
Ej, tu jest ładnie, mogłam tu mieszkać. A tu jakiś biurowiec. Albo inny hotel.
Nie wiem, w ogóle nie, nie dało mi to biletu w ogóle.
Tak? Wjechałeś sobie tak, o?
No.
Hmm.
Ciekawe, czy wyjadę.
Hmm.
To będą kurwa jaja. Chuj, będę dzwonił, powiem, że otwierajcie, ja mam opłacone.